Jezdni, służby to wszystko zbiorą, sprzątną, żeby było czysto, ładnie, ekologicznie. osiemdziesiąt metrów za punktami żywieniowymi dla y, amatorów znajdują się punkty żywieniowe dla elity. Oni mają tam swoje płyny, swoje odżywki kontrolowane przez sędziów. Bardzo proszę nie korzystać z tych punktów. To będzie widoczny, oznaczony punkt namioty. Tam na drugim punkcie poza wodą jest kawałeczek banana, także można ewentualnie się posilić. Trasa oznaczona pionowo co kilometr i poziomo co pięć kilometrów. Mapa kontrolna chipowa firmy Domtek znajduje się na dziesiątym kilometrze przed skrętem najazdówki.
najazdówki. Z tych technicznych spraw wszystko. Zakończenie jest na hali miejskiej o godzinie czternastej mniej więcej. Ostatnim samochodem, który jedzie w kolumnie biegnących poza, jest wóz policyjny. Całość systemu zabezpieczona przez firmę MedSearch, to jest firma grudziądzka, szpital polowy, kłady, drony, wszystkie rzeczy związane z bezpieczeństwem biegaczy są zgodnie z przepisami, nawet ciut więcej na wyrost, zabezpieczone. Mamy, ale mniej na przykład.
To będzie start Aha, tak, Janusz, Janusz. Ale kogo kończyło właśnie?
Będzie w taki sposób, że wszyscy, którzy startują w kategorii Mistrzostw Polski Amatorów, mają czas liczony netto, natomiast brutto pierwsza, pierwsza linia brzegowa trzydzieści, trzydziesty pierwszy reprezentant Mistrzostwa Polski według czasu, lecą według czasu brutto.
Proszę Państwa, zostało dziesięć minut pięćdziesiąt sekund, a więc do startu przygotowujemy się pomalutku.
Droga została już odblokowana, także bardzo proszę, można korzystać, truchtać. Całość trasy zamknięta jest do godziny czternastej. Czujcie się Państwo bezpiecznie, spokojnie, wszędzie jest zabezpieczone wjazdy. Wszystkie służby są już na miejscach, także w tej chwili możemy, możemy startować. Za dziesięć minut. Korzystając chwileczkę, nim Grzesiek Gajdy zacznie mówić, to to wszystko, co dzieje się dzisiaj, mogło się odbyć dzięki uprzejmości miasta Iławy, patronatowi finansowemu Piotra Szostaka, firmy La Rive, Komendy Powiatowej Policji w Iławie, Straży Pożarnej, Ochotniczej, Zawodowej w Iławie, Z H P Iława, Szkoły, Liceum Ogólnokształcące, Konstytucja trzeciego Maja, Zespół Szkół Bohaterów trzeciego Września, Szkoła Podstawowa numer jeden, dwa, trzy, Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, Agencja Wita, Drukarnia Rampy, Galeria Jeziorak, firma Orlen i Polski Związek Lekkiej Atletyki. Witam Państwa w imieniu burmistrza miasta Iławy Dawida Kopaczewskiego. Witam Państwa serdecznie na dzisiejszych Mistrzostwach Polski.
Zostało dziewięć minut.
Delikatnie, tak, delikatnie. To jest dwunasta edycja Iławskiego Półmaratonu. Wspiera to Warmińsko-Mazurski Związek również Lekkiej Atletyki.
Ponadto dzięki ogromnej uprzejmości województwa warmińsko-mazurskiego, Urzędu Warmińsko-Mazurskiego jesteśmy w stanie przeprowadzić dzisiejszą imprezę. Wiadomo, że wakacje się skończyły, natomiast Iława wita dzisiaj piękną pogodą. No, dla biegaczy mogło być mniej wietrznie, ale już każdy ma równe warunki. Zapraszamy Państwa nie tylko w postaci biegów, także w postaci normalnych odwiedzin turystycznych. Nic nie wiem, sorry. Tak, nie, nie wiem, z tego co wiem. Tak? Słuchaj, musisz do tego. Do, do Janusza.
Zostało niecałe siedem minut.
Hej, halo, halo. Weź głośniej troszeczkę, jest głośniej. Jest, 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 jest.
Raz, jeden, jeden, raz.
Raz, raz.
Halo, halo, halo.
No rozgrzewka trwa. Rozgrzewamy się, rozgrzewamy się, dogrzewamy cały czas. Jest warunki optymalne dzisiaj będą. Lekko wieje, ale wiaterek nam pomoże chłodzić nasze przegrzane ciała.
Grzesiek Gajdos, pamiętajcie, dwa zero dziewięć, zero jeden ma, było połóweczka, gdzieś tam było to, ale to było szybko. Pan
Bywały maratony, że bardziej wiało się biegało wyniki. Wiatr, wiatr sprzyja lepszy, przeważnie
Pięć minut do startu zostało.
A jeśli bierze z boku, to trzeba tak ciało ustawić bokiem, żeby nam nas wspierało.
Kochani, zaczynamy już chwileczkę takiej oficjalnej, oficjalnej prezentacji. Witam jeszcze raz burmistrza Dawida Kopaczewskiego, zastępcę burmistrza miasta Iławy Dorotę Kamińską, przewodniczącą Sejmiku Warmińsko-Mazurskiego Bernadetę Hordejuk, dzięki której wsparciu udało się pozyskać finanse na przeprowadzenie imprezy. Witam Michała Młotka, przewodniczącego Rady Miejskiej w Iławie. O otwarcie oficjalnej imprezy dwa i pół zdania prosimy burmistrza Iławy Dawida Kopaczewskiego.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Iławie nad pięknym jeziorakiem. Cieszę się, że dzisiaj jesteście z nami. Dwunasty półmaraton, Iławski półmaraton imieniem Antoniego Gierszewskiego rozgrywany jest w ramach Mistrzostw Polski w półmaratonie. Cieszę się, że zawitaliście do nas. Przygotowaliśmy pięknie położoną trasę widokową. Jest w pełni zabezpieczona, więc mam nadzieję, że sił wam nie zabraknie do, do końca, do samej mety. Życzę przede wszystkim bezpiecznych widoków i do zobaczenia na mecie.
O, jeden z faworytów zbliża się do, do linii startu, Arkadiusz Gardzielewski. Arek, powodzenia. Pełny spokój zawodnika widać.
Masz pistolet?
No albo... Tak.
Proszę, uważajcie, pamiętajmy o tym, że ci, którzy startują w rywalizacji trzydziestych pierwszych Mistrzostw P Z L A, bardzo proszę zostawić im taką przestrzeń dosłownie jednego metra, żeby spokojnie mogli wystartować. Witamy w tym gronie również Rafała Młodawskiego, który wygrał licytację numer trzydzieści i startuje z pierwszej linii brzegowej licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, licytując numer prawo do startu w elicie. Dziękujemy mu za to.
Trzy minuty do startu, proszę Państwa.
Dobra, ostatnie minuty do startu, dogrzewamy się. Faworyci już się zbliżają do startu, do linii startu. Nie widzę jeszcze dziewczyn faworytek. Oli Brzezińskiej, Moniki Jackiewicz, Olga Kalendarowa-Ochal.
A do pobicia godzina sześć Bartka Mazerskiego, godzina osiemnaście w półmaratonie.
To dziewczyny faworytki. Nie, rekord trasy jest godzina sześć, tak?
Godzina sześć Bartka Mazerskiego, którego też tam pewnie gdzieś witamy spokojnie, który dzisiaj chce przebiec.
Tak. Jeśli Bartek Mazerski tu jest z przodu, jest, zapraszamy tu do, na linię startu do nas, żebyś ujawnił nam. Może jeszcze się rozgrzewa. Ola, powodzenia. Powodzenia.
Dwie minuty do startu, dwie minuty do startu.
Czasy będą, yy, czasy, jest taka zasada, że za motorem policyjnym pierwszą osobę męską będzie prowadziła yy, Mazda elektryczna, także nie ma problemu, że jakiś zapach. Yy, z pomiarem czasu w odległości takiej zgodnej z przepisami World Athletics, także ona włączy się później do prowadzenia czołówki dziewcząt.
Nie, no to start. Krzysiu Goszewski też jeden z faworytów tego biegu. Kaczor. Yy, znakomity młodzieżowiec, multimedalista mistrzostw Polski.
Jest troszeczkę faworytów tutaj, mają między sobą.
To są faworyci. Olga <laughs> po długiej historii, po urodzeniu dziecka powraca po dwóch latach.
Yy, Ola też tam po covidzie, także...
Gratulujemy.
A Moniki Jackiewicz nie widzę, Monika.
Grzesiek, mnóstwo znajomych, przyjaciół, uśmiechniętych twarzy.
Tak, tak, zawodnicy moi, między innymi koledzy, przyjaciele. Yy, o, jest Monika, właśnie schowała się.
Jest Monika Jackiewicz.
Jest jej trener yy, Artur Olejarz.
A w kategorii męskiej, amatorskiej rywalizacji Mistrzostw Polski,
Yy, Monika, powodzenia.
Proszę Państwa, jedna minuta do startu.
myślimy, że tu,
Słuchajcie, ostatnia minuta, zawiązujemy buty, kto ma rozwiązane.
że Adrian Przybyła w męskiej kategorii będzie tu faworytem, czy ktoś się dołączy, zobaczymy. A w kategorii damskiej Agnieszka Przybyła, jego żona Agnieszka Fajersztakę na pewno będą rozstrzygały tutaj walkę o prymat w amatorskiej rywalizacji Mistrzostw Polski. Zaczniemy tradycyjnie od dziesięciu do jednego.
Tak, tak.
Do jednego, czasem jak Grzesiek opowiadał ostatnio, że liczono od trzydziestu gdzieś na maratonie.
trzydzieści sekund do startu.
O, punktualnie tutaj starter pilnuje.
trzydzieści sekund.
Powodzenia, powodzenia.
dwadzieścia sekund.
Nie poddawać się, dobrze siły rozłożyć i walczymy do końca.
Mamy tu wielu medalistów.
dziesięć sekund do startu.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start!
Życzymy powodzenia.
Powodzenia!
Do zobaczenia za godzinę, za dwie.
Tak. Nawadniamy się w czasie biegu.
Pilnujmy o wodzie, bo bez wody nie da się nic.
Ale ekipa biegnie. Ale dużo was jest.
Pięknie to wygląda, pogoda dopisała.
Pięknie, pięknie. Iława dzisiaj biega.
Dziękujemy za to, że jesteście. Witamy was, żegnamy was na chwilę w przyjemnej, cudownej otulinie.
Tak. Do zobaczenia na mecie.
Otulinie Parku Krajobrazowego. Zobaczycie cudowne, a państwu biegnących z tyłu w kolorowych mundurkach życzymy, żeby nie mieli pracy.
O, tutaj pan trzysta jeden spokojnie mówi, do, dogonię czołówkę, no.
To wszystko.
Ale kolorowo, fajnie, fajnie. Pogoda sprzyja też kibicom, słuchajcie, ma, nie pada, no. Także ustawiamy się na trasę i dopingujemy zawodnikom.
Także żegnając, żegnając biegaczy, oczekujemy. Wydaje mi się, Grzesiek, że w granicach godzina trzy, godzina cztery powinniśmy spodziewać się. Nie wiadomo, czy tam będzie pod wiatr czasami na, na prostej.
Yy,
Godzina trzynaście, czternaście w tych granicach spodziewamy się dziewczyn.
tak, o zawodnicy, ale a ta czołówka chyba się będzie...
Ale pamiętajmy o jednej, o jednej rzeczy, zgadza się, to są mistrzostwa.
Tak, dosłownie, to sam to będzie troszkę trzeba...
A więc to jest troszeczkę inaczej jak walka o czas.
Tak. Zapomniamy też dzisiaj, był w tym roku był ciężki sezon, myślę, Europy były, w ogóle przygotowania, główne cele były, a te mistrzostwa Polski są już na takich oparach ostatnich zawodników.
Nie, strasznie ciężki sezon. Chodź bliżej. Strasznie ciężki sezon. Niektórzy mają, niektórzy mają za sobą wiele startów długodystansowych. Ola Lisowska jest chora, prosiła, żeby przeprosić mistrzynię Europy, ale mamy tutaj medalistkę Mistrzostw Europy, Monikę Jackiewicz, która mieszka w Kazanicach, w tej chwili w Szczecinie, w L K M L A.
Szczecin. Ona jest gospodynią tej imprezy, jest u siebie, ogromne wsparcie dla niej prosimy także, także na trasie.
Powinna wygrać.
Zobaczymy.
Ja na nią stawiam dzisiaj.
Ja, ja też stawiam na Monikę Jackiewicz, tym bardziej, że Monika zna tą trasę, biegała, ma godzinę dwadzieścia trzy, a więc ma co do urwania, na pewno nabiega życiówkę. Zapraszamy na metę, zapraszamy. Tam posłuchajcie o różnych kwiatkach, przyjemnościach, rekordach, innych cudach, o których wie także Grzesiek, a on wie więcej ode mnie na temat biegania.
Tutaj chyba rodzina, co? Dokombinuje po lewej stronie, tak? Tu może mama czy babcia, no.
Babcia?
No. Babcia, tata?
Babcia Moniki?
Tata taki skromny z przodu idzie.
Babcia?
Tata spokojny, na pewno wygra, mówi.
Babcia Moniki?
No, ręce w kieszeni, po co tu się spinać.
Pamiętasz mnie?
Dobry, dobry.
Pamiętam.
Gratuluję córki. Też wspieram jako trener troszkę Monikę.
Ale także taki niedźwiedź to jest coś, babcio Moniki. <laughs>
No to udała się. Pracowita jest. Ma serce do walki, to jest sprawa najważniejsza. Tak.